Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku nadal będziemy mówić o czasownikach być w języku hiszpańskim i tym razem zajmiemy się czasownikami haber i estar z głównym naciskiem na haber. Oba te czasowniki mają bardzo dużo znaczenia, kiedy mówimy o lokalizacji czegoś, o tym, czy coś jest, czy go nie ma, czy istnieje, czy nie istnieje i gdzie istnieje, gdzie jest lub gdzie go nie ma. I nadal czasami słyszę, że ktoś nauczył się z jakiejś książki albo jakiś nauczyciel mu powiedział, że jak jest donde, czyli gdzie, to trzeba użyć czasownika estar. Na przykład donde está la catedral. Donde está la catedral, czyli gdzie jest katedra. I zawsze jak jest donde, to on widzi tam czasownik estar. Ale nie zawsze tak jest, bo czasownika haber w połączeniu z donde też będziemy mogli używać i w tym odcinku dowiemy się dokładnie, w jakich sytuacjach. Ale zanim przejdziemy do tematu odcinka, zaproszę Was jeszcze wszystkich na Instagrama, którego dość niedawno otworzyłem. Link pod spodem w opisie. Już bardzo dawno temu nagrałem odcinek poświęcony kompletnie czasownikowi haber i tam wspominałem o jego etymologii i różnych innych ciekawostkach, dlatego jeśli chcecie, tutaj powinien pojawić Wam się link do tego filmiku, a w tym odcinku zajmiemy się dogłębniej czasownikiem haber, odświeżymy naszą wiedzę i zajmiemy się, tak jak już wspominałem we wstępie, różnicami pomiędzy haber i estar, bo takie różnice są i są one bardzo ważne. Czasownika haber używamy przede wszystkim wtedy, kiedy mówimy o istnieniu, o istnieniu czegoś lub kogoś i tutaj uwaga, możemy mówić o istnieniu czegoś lub kogoś gdzieś albo w jakiejś określonej czy nieokreślonej przestrzeni. Nieważne, czy jest to rzeczownik policzalny, czy też niepoliczalny. A zatem to nie będzie miało znaczenia. Znaczenie zaś będzie miało samo nasze pytanie o to i mówienie, wypowiadanie się o tym, czy coś istnieje, czy też nie. Żeby od razu sprawę ułatwić, podajmy sobie kilka przykładów, o co w ogóle z tym istnieniem chodzi. Jeśli chcemy zapytać, czy coś jest w lodówce lub czegoś nie ma w lodówce, użyjemy czasownika haber. Na przykład powiemy hay cerveza en la nevera. Hay cerveza en la nevera, czyli czy jest piwo w lodówce. Nie mówimy tutaj o niczym konkretnym, mówimy niepoliczalnie w tym przypadku, czy jest piwo. Pytamy, czy w ogóle istnieje w lodówce jakieś piwo. I możemy na to pytanie odpowiedzieć no, ya no hay cerveza en la nevera. No, ya no hay cerveza en la nevera. No queda. No queda, czyli już nie ma. Ya no hay cerveza en la nevera, już nie ma piwa w lodówce. No queda nada. No queda nada możemy dodać, czyli nic nie zostało. Nic nie zostaje dosłownie. Podobnie będziemy używać czasownika haber wtedy, kiedy będziemy mówić o tym, czy czegoś jest, czy nie ma, dużo, czy mało, czy też ile czegoś jest. A zatem ze wszystkimi kwantyfikatorami będziemy używać czasownika haber najczęściej, czyli jeśli będziemy mówić właśnie, że czegoś jest dużo, czegoś jest mało, czegoś jest pięć, dziesięć, piętnaście, wtedy zawsze będziemy używać czasownika haber. Na przykład hay tres botellas de cerveza en la nevera. Hay tres botellas de cerveza en la nevera, czyli są Istnieją trzy butelki piwa w lodówce. I tutaj użyjemy jak najbardziej czasownika haber, a w żadnym wypadku nie estar. Podobnie możemy powiedzieć aquí hay mucha gente. Aquí hay mucha gente, czyli jest tutaj dużo ludzi, jest tutaj wielu ludzi i jest to akurat nieokreślone, ale mówimy o ilości, o liczbie i jest tutaj wiele osób, jest tu dużo ludzi. I tak samo jak było z piwem, właśnie jak coś jest policzalnego, jeśli używamy jakiegoś liczebnika, to też musimy użyć czasownika haber. Tak samo jak było z piwem, na przykład en esta zona hay cinco restaurantes. En esta zona hay cinco restaurantes, czyli w tej strefie, w tej okolicy jest pięć restauracji. Podobnie, jeśli czegoś jest mało, też będziemy używać w takich przypadkach czasownika haber. Na przykład en este barrio hay solo dos bares. En este barrio hay solo dos bares, czyli na tym osiedlu są tylko dwa bary. Istnieją tylko dwa nieokreślone nam bliżej bary. Tak samo możemy zapytać ¿cuánta gente hay en el centro? ¿Cuánta gente hay en el centro? Czyli ilu ludzi jest w centrum? I na to pytanie możemy odpowiedzieć na przykład Hoy en el centro hay poca gente. Hoy en el centro hay poca gente, czyli dziś w centrum jest mało ludzi, niewielu ludzi. A zatem pamiętajcie, że czasownika haber używamy, kiedy mówimy o ilości, o liczbie, o istnieniu czegoś gdzieś. Tak jak w tym przypadku, ale mówimy tutaj o czymś nieokreślonym. Po prostu, czy jest dużo ludzi, czy jest wiele barów, czy jest pięć czy osiem barów w tej danej okolicy i tak dalej, i tak dalej. Nie mówimy o niczym konkretnym, o niczym nam bliżej znanym. I teraz przejdźmy do czegoś najtrudniejszego chyba, dla wielu uczniów przynajmniej, najtrudniejszego w temacie czasownika haber i czasownika estar, a zatem lokalizacji, umiejscowienia czegoś, bo czasownika haber też można używać, jeśli mówimy o lokalizacji czegoś, czyli o położeniu czegoś. Nie tylko zatem będziemy używać w takich sytuacjach czasownika estar, tak jak w przypadku katedry, ale też będziemy mogli używać czasownika haber. Tylko że czasownika haber będziemy mogli używać w takich sytuacjach, gdzie to, o czym mówimy, gdzie jest położone, jest nieokreślone, jest bliżej nam nieznane, niewspomniane wcześniej, czy też nieokreślone, nie tak jak ta katedra. Możemy zatem zapytać, ¿dónde hay una farmacia por aquí? ¿Dónde hay una farmacia por aquí? Czyli gdzie jest tutaj jakaś apteka? Una farmacia, coś nieokreślonego, mamy rodzajnik nieokreślony, a zatem nie pytamy o nic konkretnego, pytamy o coś bliżej nieznanego, po prostu jakaś farmacja, jakaś apteka. Donde hay w tym momencie użyjemy, a nie donde está. Donde está zaś będziemy mogli tylko i wyłącznie użyć wtedy, kiedy coś będzie nam bliżej znane lub też określone. Dlaczego zatem, kiedy mówiliśmy o położeniu katedry, użyliśmy czasownika estar, a nie czasownika haber? Dlatego, że nie pytaliśmy o jakąś katedrę, tylko o tę konkretną, określoną katedrę. Jest to coś wyjątkowego, co się znajduje w mieście, prawda? Katedra zwykle jest tylko jedna, a zatem pytamy o tę konkretną rzecz. ¿Dónde está la catedral? ¿Dónde está la catedral? Mamy tutaj, jak słyszycie i widzicie, rodzajnik określony, więc tylko i wyłącznie możemy użyć w tym przypadku czasownika estar, kiedy mówimy o czymś określonym, o czymś wyjątkowym, jak katedra. Jeśli zaś pytalibyśmy o położenie jakiegoś kościoła nieokreślonego, nie mamy nic konkretnego na myśli, tylko pytamy, gdzie jest jakiś kościół, wtedy użyjemy czasownika haber, na przykład donde hay una iglesia. Donde hay una iglesia, czyli gdzie jest jakiś kościół, nie obchodzi nas jaki, po prostu chcemy znaleźć jakiś kościół, więc pytamy o położenie, czy w ogóle znajduje się gdzieś w okolicy, w tym pueblo, w tym ciudad, czy w tym mieście, czy w miasteczku jakiś kościół i gdzie on się znajduje, jeśli w ogóle istnieje. Zatem przy rodzajnikach nieokreślonych będzie czasownik haber, przy rodzajnikach określonych będzie nam potrzebny czasownik estar. Gdy zaś pytamy o jakiś konkretny kościół, no to też użyjemy czasownika estar, tak samo jak przy katedrze. Ale wtedy musimy dookreślić, o jaki kościół nam chodzi, no bo w mieście może być tych kościołów wiele. Na przykład możemy powiedzieć ¿Dónde está la iglesia de San Juan? ¿Dónde está la iglesia de San Juan? Czyli gdzie jest kościół świętego Jana. W tym momencie mówimy o konkretnym kościele, a zatem pytamy używając czasownika estar, a nie haber, bo nie chodzi nam o byle jaki kościół, obojętnie jaki kościół, tylko o ten konkretny świętego Jana. Taka jest główna różnica pomiędzy zastosowaniem tych dwóch czasowników. Czasownik haber może być dość problematyczny, choć w sumie nie powinien być, dlatego że nie odmienia się go, ale przez to, że się go nie odmienia, jest właśnie problematyczny, zwłaszcza dla początkujących uczniów. W czasie teraźniejszym oczywiście wiemy, że jest ta bezosobowa forma hay, która jest zupełnie nieodmienna i obojętnie, czy mamy do czynienia z liczbą pojedynczą, czy z liczbą mnogą, po tym czasowniku zawsze on będzie wyglądał tak samo, zawsze będzie hay. Hay una botella, hay dos botellas, hay muchas botellas. Zawsze będzie hay, to się nie zmienia, nie koniuguje się, czyli czy mamy jedną butelkę, czy jest jedna butelka, czy istnieje jedna butelka, czy istnieją, są dwie butelki, czy wiele butelek, to zawsze będzie hay. Nigdy nie będzie się to zmieniało, nie będzie się to koniugowało. I musimy tu pamiętać, a to nam czasem umyka, że tak samo dzieje się we wszystkich innych czasach i trybach. A zatem w przeszłości, w przyszłości też zawsze będzie jedna nieodmienna forma czasownika haber i zawsze będziemy używać tutaj, bo nie istnieje taka forma osobna, specjalna, jak w czasie teraźniejszym hay, dla innych czasów. Dla innych czasów będziemy używać trzeciej osoby liczby pojedynczej. Zawsze liczby pojedynczej, nawet jeśli później mówimy o liczbie mnogiej.
Czyli jeśli mówimy na przykład o przeszłości, będziemy używać czasownika haber w odpowiednim czasie w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Na przykład antes no había tanta gente aquí. Antes no había tanta gente aquí, czyli wcześniej nie było tutaj tylu ludzi. Nie żyło tutaj tylu ludzi, albo po prostu nie istniało tutaj w tym miejscu tylu ludzi. Używamy zatem había akurat tutaj w czasie imperfecto. Musicie jednak wiedzieć, że w języku hiszpańskim czasownik być, wszystkie trzy czasowniki być, mogą mieć również aspekt dokonany, czego w języku polskim nie spotykamy zupełnie. Czyli można być punktowo. Czasownik haber akurat najczęściej prawdopodobnie będziemy używać w czasie imperfecto, no bo to, że coś istnieje lub nie istnieje, jest raczej formą ciągłą, jest y, czymś, co opisujemy. Opisujemy sytuację w tym momencie i do opisu sytuacji używamy czasu imperfecto. Tak będzie się działo najczęściej, ale są sytuacje, w których możemy użyć innych czasów z czasownikiem haber, że coś było punktowo. Na przykład este mes ha habido muchos accidentes. Este mes ha habido muchos accidentes. Tutaj nie opisujemy żadnej sytuacji, tylko mówimy, że w tym miesiącu było, wydarzyło się wiele wypadków. A zatem nie mówimy o czymś trwającym, tylko o czymś punktowym. Użyjemy este mes, dlatego że mamy ten dookreślnik czasu bliższego, przeszłość bliska, a więc perfecto compuesto w tym momencie. Nie jest to żaden opis sytuacji, a po prostu wzmianka o tym, że wydarzyło się w tym miesiącu dużo wypadków, wiele wypadków było w tym miesiącu. I podobnie w czasie indefinido, jeśli mamy przeszłość dalszą, też będziemy mogli użyć czasownika haber. Tutaj jest forma nieregularna jeszcze, o której zaraz porozmawiamy. Możemy w tym czasie na przykład powiedzieć el año pasado hubo muchos incendios. El año pasado hubo muchos incendios, czyli w zeszłym roku było, wydarzyło się wiele pożarów, wybuchło wiele pożarów, było wiele pożarów, istniało wiele pożarów w przeciągu tego całego roku, a zatem użyjemy czasownika haber w formie indefinido, hubo, dlatego że nie wspominamy tutaj o żadnym opisie sytuacji, tylko jest to po prostu wzmianka o tym, że te pożary były, wydarzyły się. Jeśli do tej pory macie problemy z czasami przeszłymi, nie tylko z czasownikami być w czasach przeszłych, to polecam kupno mojego kursu, kursu mojego autorstwa, do którego link jest w opisie i te i podobne takim zagwozdkom rzeczy są tam rozwiązywane. I mam nadzieję, że dzięki temu kursowi używanie swobodne hiszpańskich czasów przeszłych będzie dla Was o wiele, wiele prostsze, o wiele łatwiejsze i bardziej automatyczne. A zatem, jak widzimy, zawsze, tak jak już wspominałem, używamy trzeciej osoby liczby pojedynczej, nawet jeśli później mówimy o czymś w liczbie mnogiej. I tak samo, jeśli mówimy o przyszłości na przykład, też będziemy używać czasownika haber w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Na przykład, cuando abran las fronteras, en España habrá muchos turistas. Cuando abran las fronteras, en España habrá muchos turistas, czyli kiedy otworzą granice, w Hiszpanii będzie wielu turystów. Mimo że mamy muchos turistas, to czasownik habrá będzie W formie trzeciej osoby liczby pojedynczej. I tak samo w innych trybach, na przykład w subjuntivo też będziemy się trzymać zawsze trzeciej osoby liczby pojedynczej. Na przykład espero que no haya mucho tráfico. Espero que no haya mucho tráfico, czyli mam nadzieję, że nie będzie albo że nie ma dużych korków, wielu korków, wiele samochodów na drodze. No to skoro omówiliśmy już czasownik haber w różnych czasach i w różnych trybach, wróćmy na moment do porównania czasowników haber i estar, bo tutaj pojawia się najwięcej problemów. Jak już wspominaliśmy, czasownika haber używa się przy rzeczach nieokreślonych, tam gdzie są rodzajniki nieokreślone, a czasownika estar tam, gdzie mówimy o czymś konkretnym i używamy rodzajników określonych. Tak samo będzie się działo w przypadku nie tylko rodzajników określonych, ale też zaimków dzierżawczych. Kiedy używamy zaimków dzierżawczych, kiedy mówimy, że coś jest moje, coś jest twoje, to oczywiście rozumiemy, że mówimy o czymś konkretnym. Mówimy o czymś, co wiemy, że istnieje. A zatem zawsze będziemy używać w takich sytuacjach czasownika estar, a nie czasownika haber. Haber nigdy nie będzie się łączyło z zaimkami czy przymiotnikami dzierżawczymi. A zatem powiem ¿Dónde están mis gafas? ¿Dónde están mis gafas? A nie ¿Dónde hay mis gafas? Tak nigdy nie powiem. Zawsze będę musiał w takich sytuacjach użyć czasownika estar, dlatego że moje okulary są czymś konkretnym. Nie są to jakieś okulary, tylko moje konkretne okulary. A zatem ¿Dónde están mis gafas? Jeśli chcemy kogoś zapytać o istnienie, używamy oczywiście czasownika haber i możemy na przykład zapytać ¿Hay cerveza en la nevera? Tak jak pytaliśmy na samym początku i wtedy nie wiemy, czy to piwo jest, czy nie ma go w lodówce. Pytamy po prostu, czy jest, czy nie ma, ale nie wiemy, że tam jest. Natomiast jeśli możemy sobie taką sytuację wyobrazić, wiemy, że kupiliśmy wczoraj na przykład piwo i że powinno być w lodówce, otwieramy drzwi do lodówki i widzimy, że nie ma tamtego piwa. Możemy kogoś zapytać, ¿Dónde está la cerveza? ¿Dónde está la cerveza? Bo wiemy, że jest to konkretna cerveza, jest to konkretne piwo, wiemy, że je kupiliśmy. A zatem możemy zapytać, używając czasownika estar, ¿Dónde está la cerveza? Ta konkretna, która była w lodówce, ale jej nie ma z jakiegoś powodu. Można też zapytać, ¿Dónde está mi cerveza? ¿Dónde está mi cerveza? Kiedy siadamy z powrotem do stolika, możemy znajomych zapytać, ¿Dónde está mi cerveza? Jakby ktoś nam wypił, to wtedy na przykład jej by nie było, albo kelner uznał, że już nie wracamy do stolika i zabrał nasz kufel. Możemy w tym momencie zapytać, ¿Dónde está mi cerveza? Znowu mówimy o jakimś konkretnym napoju, a nie po prostu hay cerveza o no hay cerveza en la nevera. Czy jest, czy nie ma piwa w lodówce. Ta sytuacja, czy coś jest nieokreślone, czy już określone, może się zmienić bardzo szybko, w jednym zdaniu nawet, albo z jednego zdania na drugie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że informujemy kogoś, że ktoś na niego czeka. Na przykład hay un señor esperándote, hay un señor esperándote, czyli jest jakiś senior, jakiś pan, który na ciebie czeka. I ta osoba, do której to mówimy, może zapytać nas, gdzie on jest, ale w tym momencie już jest ten pan konkretny, bo my na początku, kiedy wspominamy o tym panu po raz pierwszy, mówimy Un señor. Nie jakiś konkretny, tylko jest jakiś pan, który na ciebie czeka. Ale ta osoba, jako że wie, że już tam ten pan jest, mówi ¿Dónde está? ¿Dónde está? Domyśle el señor. ¿Dónde está el señor? I wtedy my możemy odpowiedzieć está en la consulta. Está en la consulta, czyli jest w gabinecie. I tutaj w tych dwóch sytuacjach już wiemy, o kim mówimy. Mówimy o tym konkretnym już panu, a zatem użyjemy czasownika estar, bo domyśle mówimy el señor está en la consulta albo donde está el señor. A na początku nie znaliśmy go jeszcze, dopiero wprowadzaliśmy go do konwersacji, a zatem użyliśmy czasownika haber i rodzajnika nieokreślonego. Hay un señor esperándote. ¿Dónde está? Está en la consulta. Tak samo jak rodzajniki określone, czy też zaimki, czy przymiotniki dzierżawcze wymagają użycia czasownika estar, no bo konkretyzują tę daną rzecz lub osobę, sprawiają, że jest ona określona właśnie, jest ona konkretna. Tak samo zaimki wskazujące będą wymagały użycia czasownika estar, no bo też będą konkretyzowały tę daną rzecz. Mówię tutaj o takich słowach jak este, esta, ese, esa, czy też aquel, aquella. A zatem, ¿dónde está ese libro? ¿Dónde está ese libro? Ese libro, gdzie jest ta książka? Gdzie jest ta książka? Mówimy tutaj o tej konkretnej książce. Jest to zaimek wskazujący, a zatem wskazujemy na konkretną rzecz i pytamy, gdzie ona jest. Nie o istnienie jej, bo wiemy, że taka książka istnieje, tylko nie wiemy, gdzie ona jest, gdzie ona jest położona, ale jest ona konkretna, zatem używamy czasownika estar. ¿Dónde está ese libro? To, czy coś jest konkretne, czy niekonkretne, może wprawiać też nas w pewne zakłopotanie, może nam sprawiać problemy, dlatego że w języku hiszpańskim to, czy coś jest konkretne, czy niekonkretne, bardziej zależy od tego, czy zostało wspomniane o tym wcześniej, czy jest to jakaś nowa informacja, nie zaś to, co my rozumiemy poprzez to, czy coś jest konkretne, czy niekonkretne. Spójrzmy na opis takiej sytuacji, jak macie tutaj właśnie przed oczami. Jeśli chcę opisać to, co widzicie, to, co się tutaj znajduje, to wydaje nam się, że oczywiście jest to konkretne, no bo to widzimy, ale z punktu widzenia języka hiszpańskiego, jeśli wspominam o tym pierwszy raz, użyję rodzajników nieokreślonych i będę musiał w tym momencie też użyć czasownika haber. Zaraz pokażę wam, o co dokładnie chodzi. Jeśli chcę powiedzieć aquí hay un hotel, aquí hay un hotel, to użyję czasownika haber i rodzajnika nieokreślonego. Jest tutaj hotel. I jest to nieokreślony hotel. Wspominam o nim dopiero po raz pierwszy, dlatego jest on nieokreślony. Mimo że przecież widzę go i jest konkretnie przed moimi oczami i przed waszymi też teraz, ale mówimy o tym po raz pierwszy, mówimy po prostu o jego istnieniu. Hay un hotel. Aquí hay un hotel. Możemy też powiedzieć aquí hay una marina, aquí hay una marina. Jest tutaj jakieś nabrzeże, jest tutaj jakaś przystań, więc wspominamy dopiero o tym po raz pierwszy, użyjemy również czasownika haber i rodzajnika nieokreślonego. Możemy nawet powiedzieć hay una marina en frente del hotel. Hay una marina en frente del hotel. I tutaj, jak widzicie, powiemy, że jest przystań naprzeciwko hotelu, ale ten hotel zrobił się nagle określony. Hay una marina en frente del hotel. Dlatego, że doprecyzowujemy, że jest jakaś marina naprzeciwko już konkretnego hotelu. I w takich sytuacjach właśnie, kiedy porównujemy położenie czegoś względem czegoś innego, to już ta druga rzecz będzie automatycznie konkretna. Hay una marina niekonkretna en frente del hotel. No i opiszmy sobie dalej tę sytuację i położenie tego, istnienie tego, co tutaj widzimy. En la marina hay muchos barcos. En la marina hay muchos barcos. Tutaj mamy już la marina, bo mówimy, mówiliśmy o niej już, więc mówimy o istnieniu w tej marinie muchos barcos, czyli jest wiele statków, wiele łódek w tej przystani. Dalej, co mamy tutaj? Na przykład hay muchos árboles. Hay muchos árboles en frente del hotel, cerca de la marina i też użyjemy czasownika haber. Jeśli zaś chcemy teraz już powiedzieć, gdzie ta marina jest, nie po prostu, że ona tu istnieje, tylko chcemy zwrócić uwagę na to, gdzie jest ona położona i wspominamy o niej po raz kolejny, możemy powiedzieć la marina, bo widzimy ją, jest to konkretna marina, la marina está en frente del hotel. La marina está en frente del hotel. I tutaj mówimy o tej konkretnej marinie i dajemy naszemu słuchaczowi do zrozumienia, że o tym właśnie chcemy powiedzieć, że ta marina, ta przystań jest położona naprzeciwko konkretnego hotelu. Co mamy dalej tutaj? Hay una isla, hay una isla con muchos árboles también y hay varios hoteles. Hay varios hoteles, są tu różne hotele. Cały czas mówimy o istnieniu czegoś, a zatem będziemy używać czasownika haber. Ale jeśli chcemy powiedzieć o konkretnym hotelu, na przykład el hotel Radisson está entre dos otros hoteles. El hotel Radisson está entre dos otros hoteles, czyli hotel Radisson jest pomiędzy dwoma innymi hotelami. W tym momencie użyjemy czasownika estar, prawda? Está entre dos otros hoteles, bo mówimy el hotel Radisson i używamy rodzajnika określonego. W tym momencie będzie to mówienie o położeniu czegoś konkretnego. Jest jeszcze jedna sytuacja, w której użycie czasownika haber może być problematyczne. Mianowicie weźmy pod lupę taki przykład. Si hay agua en la nevera, bébela. Si no la hay, bebe un zumo. Si hay agua en la nevera, bébela. Si no la hay, bebe un zumo. Czyli jeśli jest woda w lodówce, jeśli istnieje woda w lodówce, nie wiemy, czy jest, czy nie, wypij ją. Jeśli jej nie ma, wypij sok. A zatem, jak widzimy, tutaj mamy si no la hay, Bebe un zumo. I może to wyglądać na pierwszy rzut oka na coś, co przeczy temu, co przed chwilą powiedziałem, że jeśli są rodzajniki określone, to używamy czasownika estar. Ale tutaj to nie jest rodzajnik określony, a zaimek dopełnienia bliższego. A zatem to la, si no la hay, to znaczy tutaj, jeśli jej nie ma, to wypij sok. W tym momencie zatem nie jest to rodzajnik określony, a zaimek, a więc możemy w takich przypadkach też użyć czasownika haber. To, że jest to zaimek, bardzo dobrze widać w rodzaju męskim, dlatego że jest on inny, wygląda inaczej niż rodzajnik określony. Na przykład możemy powiedzieć si hay zumo en la nevera, bébelo, si no lo hay, bebe un poquito de agua. Si hay zumo en la nevera, bébelo, si no lo hay, bebe un poquito de agua. Czyli jeśli jest sok, sok jest tutaj w hiszpańskim języku też rodzaju męskiego, zatem zmienia się na lo. Jak widzimy, nie jest to już el, a zatem nie można pomylić z rodzajnikiem określonym. Si no lo hay, jeśli go nie ma, wypij trochę wody. A zatem jeśli nie ma tego soku w lodówce, to wypij trochę wody. W tych przypadkach można jak najbardziej używać czasownika haber, jeśli pytamy o istnienie lub nieistnienie czegoś, i z zaimkami dopełnienia bliższego czasownik haber może się bez problemów łączyć. Nie są to rodzajniki określone. Tak zatem przedstawia się użycie czasownika haber i główne różnice pomiędzy czasownikami haber i estar. Mam nadzieję, że teraz będzie to dla Was dużo łatwiejsze, że mówienie o istnieniu, nieistnieniu lub położeniu czegoś konkretnego lub niekonkretnego w jakiejś przestrzeni będzie dla Was dużo łatwiejsze od tej pory. A zatem mogę powiedzieć espero que no haya tantos problemas con el uso de los verbos estar y haber. Espero que no haya tantos problemas con el uso de los verbos estar y haber, czyli mam nadzieję, że nie będzie tylu problemów, że nie będzie istniało tyle problemów w użyciu czasowników estar i haber. Jak widzicie, ponownie jestem w Anfi del Mar. Już widzieliście wiele razy, jak to wygląda. Zresztą przed chwilą opisaliśmy sobie za pomocą naszych pięknych czasowników estar i haber to wszystko, jak to tu wygląda. A zatem ja jeszcze raz stąd z Anfi del Mar Was pozdrawiam. Zachęcam do tego, jeśli Wam się ten odcinek podobał, żeby dać łapkę w górę, żeby zostawić komentarz. No i dziękuję raz jeszcze, ale Wy nie uciekajcie, tylko zostańcie jeszcze chwilę i obejrzyjcie, jak wyglądają moi piękni patroni.
Oto właśnie oni, moi kochani patroni, którym bardzo dziękuję za okazywane mi wsparcie. Bez tego wsparcia rozwój kanału na pewno byłby niemożliwy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał Hablo Español, żeby mieć stały dostęp do świeżych, nowych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. No a jeszcze lepiej będzie, jak oprócz zasubskrybowania klikniecie jeszcze ten mały dzwoneczek. I teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.